Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Strzegomia, naszej małej ojczyzny, Szanowni Państwo, którzy nas słuchacie, oglądacie w Polsce i poza granicami, bo dużo Strzegomian jest poza Polską i też ogląda często naszą telewizję internetową. 229 lat temu wielki przełom w Polsce, druga na świecie, pierwsza w Europie konstytucja, która gwarantowała wiele wolności, ale także likwidowała wiele trudności, które występowały w Polsce, jak choćby liberum veto. Ta uroczystość dziś smutniejsza niż zwykle, miały być wielkie historie na rynku, w parku, ale skromnie dzisiaj wiązanką kwiatów i świeczkami uczcimy pamięć tego wielkiego wydarzenia, jakim była Konstytucja 3 maja. W imieniu mieszkańców kwiaty złożymy wspólnie z przewodniczącym Rady, ale w złożeniu kwiatów wezmą udział także przedstawiciele Solidarności, tej, która walczyła o tą wolność, w której przyszło nam szczęśliwie żyć. Będzie z nami Marian Wojciów, szef struktur Solidarności Rolniczej z tamtych lat i teraz aktywny działacz, pan Marian Wojciów, dziękujemy mu serdecznie, oraz Ryszard Rosa, który także w tamtych latach lider Solidarności najpierw Jaroszowa, później także większego gremium, dziś z nami zapali znicz symboliczny, by podziękować za tamte piękne historie Konstytucji 3 maja, ale i za to, że przyszło nam żyć w wolnej Polsce. Przypominam, że dalej trwa konkurs dla naszych dzieciaczków i dla całych rodzin na namalowanie flagi naszej polskiej biało-czerwonej. Dziś jeszcze możemy wysyłać pracę. Jest ich już bardzo dużo, bardzo się z tego cieszę i życzę Wam, byście w gronie rodzinnym spędzili to święto jak najpiękniej i jak najdostojniej. I pamiętajcie, że ojczyzna jest nasza, najpiękniejsza, najlepsza i oby zawsze wolną była. Wszystkiego dobrego.
Wymiar święta Konstytucji 3 maja pozostał niezmienny, jednak rzeczywistość zupełnie inna.
Niestety przyszło nam obchodzić w tym roku uroczystość Konstytucji 3 Maja, dla nas w Kościele także uroczystość Najświętszej Panny Królowej Polski w zupełnie nowych okolicznościach, które tym bardziej mobilizują nas do tego, by modlić się za naszą ojczyznę, by Pan Bóg, ale także Matka Boża, którą czcimy jako Królową Polski, chroniła nasz naród, ale także modlimy się za cały świat, za całą Europę, od tych wszystkich niebezpieczeństw, które nam zagrażają. Jesteśmy tutaj, by też włączyć się w Kościele Najświętszego Zbawiciela Modlitwę też za to miasto, które też chcemy, dla którego też chcemy wyprosić potrzebne dary łaski od Pana Boga, by Pan Bóg chronił to miasto, jego mieszkańców od wszelkich niebezpieczeństw. Polecamy też opiece wstawiennictwu Matki Bożej Królowej Polski.
Księże biskupie, ostatnio dotarła do nas smutna informacja o stanie zdrowia księdza proboszcza Marka Żmudy. Modlitwa i co oprócz tego?
No, przede wszystkim modlitwa, bo my jesteśmy też ludźmi wiary. Wierzymy, że z jednej strony powierzamy sprawę zdrowia księdza proboszcza lekarzom, oni są tutaj kompetentni, ale z drugiej strony też wiemy, że nie wszystko zależy też tylko od lekarzy. Pierwszym tym, który daje życie i który kieruje naszymi losami, jest Pan Bóg, dlatego prosimy też o tę modlitwę za księdza proboszcza, aby mógł wrócić do swojej takiej zwyczajnej tutaj pięknej posługi w Strzegomiu.